Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Runiczny i dziś chciałbym Was zaprosić na następny odcinek Zagrajmy w Going Medieval. Co się działo pomiędzy nagraniami? Jak zresztą możecie zauważyć, przeniosłem pola uprawne stąd tutaj. Dlaczego jesteś nieprzytomny? I to w takim miejscu. Ból, przytomność, punkty zdrowia, wyczerpanie. Czyli ty potrzebujesz, masz 0 snu. Aha. No dobra. Widzę, że w nocy nie spaliście, tylko robiliście. No trudno. Przeniosłem pola uprawne tu, tu. Tu mamy klon. Będzie nam. Tutaj mamy len. Tutaj czerwoną porzeczkę. I przy drugiej bramie tutaj kapustka, marchew, buraczki i jabłonka. Bo odkryłem, że mam troszeczkę nasion i troszeczkę też kupiłem, więc myślę, że zasadzić można by było. Jak widzicie, tutaj mur jest niemalże na ukończeniu. Jeszcze go troszeczkę zostało do zrobienia, no ale powiedzmy, że to już jest bliżej niż dalej. A właśnie, tu. Tu, jeśli dobrze kojarzę, powinienem zrobić jeszcze jedno. Jak to tutaj wyglądało? Może nie tu, popatrzymy tu. Okej, teraz tak. Teraz tu trzeba zrobić schody piętro wyżej. O, mniej więcej tu. Okej. I tu można od razu zaplanować już wapienną ścianę z bloku. No i oczywiście tutaj tak, ale zaraz pójdą spać, to będzie im łatwiej. I jak już tą wieżę tutaj zrobię, to chciałbym dokończyć. Tu w sumie trzeba by było od razu już drzwi postawić, bo tu będą drzwi.
Ten mur wypadałoby też kontynuować budowę. Dobra, to jego tutaj od razu już zlecę budowę, żeby mogli się tym zająć, jak będą mieć chwilę. I przy okazji, żeby tu wyrównać. Ok. Dalej. Tu teraz zrobi mi się troszeczkę miejsca i myślę, że tu można by było postawić jakąś świątynię, ale albo rynek. Też rynek tak średnio, bo nie na środku, ale wciąż. Co to jest? Bluszcz. Ok. Teraz pójdziecie spać, będzie dobrze. Ech. Dobra. A więc ten fragment myślę, że w dzisiejszym odcinku już zostanie dokończony. No ale zobaczymy, czy uda mi się. No dobra. <clears throat> Troszeczkę porobiłem. To jak widać, wieża już jest dalej niż bliżej. Natomiast tu mi nie chcą sadzić. I tak pomyślałem, że nie chcą sadzić dlatego, że ja im tutaj nie zrobiłem trasy odpowiedniej. Bo zanim oni dojdą stąd, no to chwila minie, więc muszę po prostu niestety skończyć to. Więc zamykamy już tutaj. Mam nadzieję, że ten fragment malutki, który tutaj jest, wystarczy do obrony. No, buduję też tą wieżę i tą wieżę najszybciej jak to jest możliwe. No ale nie można wszystko się naraz zrobić się nie da. O, i oczywiście podłoga. Ok, jak zrobię podłogę, to ten fragment będzie można zrobić. Tu drzwi już są. Bo tutaj też będziemy oczywiście mur stawiać. Można już pomału zacząć. No, widzę, tu już ładnie zrobili. Czy tu będą w stanie zrobić? Tu będą w stanie. My czy całość będą w stanie? Tego fragmentu nie. Chociaż nie, jak zbudują to, to pewnie będą mogli tutaj też zrobić. Dobra. Tym się póki co nie przejmuję.
Dałem też im tutaj skład na glinę i wapień, żeby mieli bliżej, bo główny magazyn zaczął się troszeczkę kurczyć. Jak widzicie, jest pełen surowców, więc zastanawiam się nad stworzeniem drugiego magazynu już bardziej, że tak to ujmę, lepiej zorganizowanego. I może go zbuduję tu. I od razu też wykopałoby się mu odpowiednie, nie wiem, piwnice na dwa albo piętra. Może. W sumie czemu by nie. A jak tutaj dalej jest? Tu budują ładnie. Tu jest zasiane, a tu nie, ale nasiona tutaj widzę, były przyniesione gdzieś. A nie, jest zasiane już. Kapusta jest zasiana, dobrze. Tutaj jest pole marchwi. Ale marchwi ja tutaj nie widzę. A tutaj jest burak. Okej. Chyba nie miałem nasion buraków. Mam jeszcze dużo nasion lnu, które można by było sprzedać w sumie. Właśnie, jak wy go... Ja tutaj mam nasiona. Jest nasiona. Trochę zniszczone. Opis. Punkty zdrowia, ogólna pozycja, waga. To nie wiem. Natomiast tu już zaraz mi widzę dokończą. I w końcu ten mur będzie już w pełni zbudowany. Pewnie nie sądzę, żeby oni tutaj stali i strzelali z tego muru, bo będą pewnie, wrogowie i tak będą przychodzić pod bramę, jedną albo drugą, ale przynajmniej jest tutaj mur i wygląda, że jest wioska chroniona kawałem solidnego muru. O. Ja chciałem to. No, to mamy pierwszy mur gotowy. Od początku do końca. Podwójny.
Więc jest, solidnie stoi. I taki mur będę chciał zbudować w pozostałych częściach, to znaczy tu, tu i tu. Z tego co widzę, tu i tu będzie dłuższy, ale to nie jest problemem. O, widzę tu już od razu zrobili i tu już będzie końcówka. Tu już będą blanki. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. No i macie trochę do roboty, to nie będę was odciągał od pracy. A właśnie te okna trzeba by było otworzyć. Nie ma po co, żeby były zamknięte. Tak samo jak w tych. Tu już zacząłem też most robić. Pomalutku, bo pomalutku, żeby im nie dawać naraz za dużo, bo i tak mają od groma pracy. O, i ten prawie skończyli. Tego natomiast nie chcę zamykać, bo dopóki tu nie zostanie wykopane, to jest niezabezpieczona wtedy ta strona. Więc tu póki co zostaje nie zamknięty, a tutaj jeszcze nie mieli czasu, żeby zrobić. Trudno. Uwijają się, uwijają, no ale no niestety, że cały czas mamy stos cegły wapienia. Tak, teraz mamy tutaj o 110%, a tu mamy 100. Tu z tego co się orientuję, nie możemy tego w żaden możliwy sposób przyspieszyć. Mamy 300 cegieł, to można by było na coś je wykorzystać. Nie chcę zacząć robić jeszcze magazynu, dopóki nie wykopię tutaj odpowiedniego miejsca na drugi magazyn, ale w sumie to można zlecić tu zbudowanie tego i tak planuję tutaj to postawić. A czy tu wzięli się do pracy? Nie. Jak widzicie, schody są, a nie kopią. Nie kopią pewnie dlatego, że nie mają czasu na to. No niestety. Na szczęście w tym momencie łóżek nam nie brakuje. W sumie to ile ja mam łóżek?
Tu jest jedno, tu jest... O, tu są nawet podwójne. Co tu się stało? Co tu jakaś tragedia się wydarzyła. Musiał młot Tora z któregoś momentu walnąć i rozwalić. Okej. Tutaj też łóżko jest jeszcze niedokończone. A tutaj w ogóle łóżek nie ma. Tu są, tu są. Tu jest też jedno. I tutaj też. Jest, jest. Dobrze. No i oczywiście w tej drewnianej chatce też jest. Okej. Tu trzeba by było też wykopać, jak będziecie mieć chwilę. Szkoda, że nie mogę dać tego priorytetu jako po prostu niskie. Skasowałem to, żeby szybciej się przekopali. Ale widzę, że już w tym momencie nie jest to problemem. Chciałbym, żeby tu kosiarz kopał. O, i nawet idzie tu. Świetnie. Okej, dobra, to ja ci nie będę przeszkadzał. Kop. <clears throat> Przybył do nas handlarz i tak chciałem z nim pohandlować i tak patrzę, ma bloki lodu. I tak sobie przypomniałem, że przecież robiliśmy maszynę do robienia bloków lodu, więc na razie kupować tego nie będę, ale to trzeba będzie się temu przyjrzeć, bo w sumie zupełnie o tym zapomniałem. Kupię wszystkie części mechaniczne, jakie mogą mi zaproponować. Gliny nie, gulasz nie. Lniane sukno też nie, marchew. Gdzie są? Jest nasiona lnu. Mamy tego od groma. Myślę, że można oddać tak z 50. 200. 50. Niech będzie. Co jeszcze możemy? Podstawowy stół badań. Sadzonki to nie chcę. Skór możemy dać trochę. Minus 100. O, może nawet minus 150. O. I coś jeszcze możemy od was. Sadzonki jabłoni sobie weźmy. Sól, słoma, srebro, stół kartograficzny, węgiel. W sumie broni nie chcę, szkoda. Dobra. Tak. I właśnie zobaczmy.
Tu gdzieś, albo piętro wyżej, o jest. Bloki lodu. Do uzyskania 10. Nie wszyscy się ubraliście? Nie, wszyscy macie już ubrania zimowe, dobra. I teraz tak. Budowanie. Do tego wymaga budowania. Okej. Typ pracy. Dobra, to z rana jak tylko wstaną, będziemy kombinować nad tym. Będziemy kombinować, co tutaj zrobić, w sensie jak to wygląda i do czego to można użyć. Bo ja tutaj nie widzę nic, co by sugerowało. Jest skrzynia na lód. Ale co ten lód robi? Nie można go wykorzystać do niczego tutaj. Dobra, to zobaczymy rano. Dobra, mamy zimę i teraz dzień. Erikson głoduje, Goodwina, ty masz 50, a ty nie powinieneś po prostu czegoś zjeść? A, idzie coś zjeść. Dobra, zobaczmy. Ty przygotowujesz jedzenie. Ty masz jeszcze budowanie. Gdzie ty jesteś? Tu, okej. To ja cię proszę bardzo, zagonię do... A nie. Marwena się za to wzięła, okej. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zamarzanie. Okej, ale na jakiej zasadzie to zamarza? Produkcja 100%. Okej. Mamy w pokoju minusową temperaturę, niech będzie. Ciekawe. No już 2%. No dobra, to wrócę jak... Myślałem, że to szybciej się zrobi, ale to musi jeszcze zamarznąć. W ogóle też zastanawiam, na jakiej zasadzie to zamarza. Prawda, to jest aż dziwne. No i zobaczymy. No i w końcu wyprodukowano lód. Jedna bryłka lodu. I tak patrzę, on ciężki, delikatnie topniejący, należy przechowywać go pod ziemią razem z innymi rzeczami, które wymagają niskiej temperatury. To oznacza, że dobrze było go przenieść tu. I nawet mam koncepcję, gdzie go umieszczać, to znaczy... Zróbmy tutaj dowolny skład. Może nie tak.
A dowolny skład. Tu i tu. A, usuń wszystkie. Bardzo wysoki. I teraz tak. O, ma wytworzone. To jest lód. Ale go tu nie ma. W surowcach jest? Nie. Odpadki? Nie. W budynkach musi być w takim wypadku. Różne. No nie, bo tutaj są ubrania, to nie. Nie. Zwłoki to raczej też nie. Żywność raczej też nie. Materiały, surowiec, sól. Złoto, kijki, drewno, węgiel nie ma. Wytworzone. Ocet. Jest bryłka lodu. O. I bardzo wysokie, żeby mi tutaj to przynieśli. I zobaczymy, jaka temperatura będzie tutaj, jak już to przeniosą. O, ho, ho, ho. Poproszę kogoś, kto jest blisko. Co robisz? Dostarcza do budowy. To nie. Ty piszesz. Dobra, to ciebie na razie przenieś to, bo tutaj widzę, że jest już minus. No, na zewnątrz jest też dużo. Ale widzę, że od razu wzięła dwa. No dobra, i będzie zimno w piwniczce. No to dochodzimy do momentu, w którym zaraz wieże obydwie będą już gotowe i można by było powiedzieć, że ta strona jest już gotowa. Tutaj widzę jeszcze dwa kawałki są niezrobione, ale to w zasadzie rzecz biorąc drugorzędne znaczenie w tym momencie ma, bo tu najważniejsze, że w tych miejscach jest, mniej więcej dotąd, bo w tych miejscach blanki chronią naszych kolonistów, więc kolonistów, osadników. O, tego słowa szukałem.
Okej, i ładnie. To tutaj już prawie. Karol, ty to budujesz? Brakuje surowców tutaj? A, bo tutaj trzeba 10, okej. Swoją drogą to jest ciekawe, że do blank, które wyglądają w ten sposób, potrzeba 10, a już do muru, który jest moim zdaniem większy, ściany, fragmentu ściany potrzeba 5. Ja sobie zdaję sprawę, dlaczego tak to zostało rozwiązane, ale mimo wszystko wydaje mi się, że nie powinno być tak. A czy możesz to zrobić? Keol już tutaj idzie. Gdzie ty jesteś? Tu. Okej. A właśnie, jeszcze od razu, skoro tu jestem, tutaj też już zacząłem budowę. Okej. Tutaj nie, bo tutaj będzie się jeszcze ciągnęła. Ja, i tutaj zleciłem kopanie, bo tutaj będzie magazyn. Magazyn, budynek będzie o piętro niższy niż ten i też dwa parter i pierwsze piętro zasoby, tyle że tu zamiast jednej piwniczki będą dwa piętra piwniczki. Dodatkowo też wyrzucam cały czas kosiarza i Sozan. Gdzie ty jesteś? Tu. Żeby mi tutaj kopali. Dzięki temu już wykopali taki fragment i zauważyłem jedną ciekawostkę. Jeżeli było tutaj pojedyncze, to z chwilą, kiedy skończył, leciał gdzieś indziej, a jak jest podwójne, to jak skończy, to bierze się za to obok. Mam wrażenie, że to jest jakieś niedociągnięcie już bezpośrednio w grze, ale no cóż. Tu widzę węgiel, jeszcze trochę tutaj zostało węgla, ale jego sobie daruję. Wykopię tylko ten cały, który jest tu, w późniejszym oczywiście okresie. I tutaj postawię ścianę z wapiennego bloku, żeby tutaj zrobić tak samo jak tu. I tu, jak widzicie, też już jesteśmy blisko. Na razie nie zbudowałem tu jeszcze podłogi ani blanków, żeby oni na spokojnie mogli ostatni element tutaj zrobić, bo oni tylko z góry są w stanie to zrobić, a podłoga by im zasłaniała. Miałem ten sam problem tutaj, ale udało mi się go dość szybko rozwiązać.
Ciekawe, czy już w tym odcinku uda się to, chociaż wątpię. Znaczy jeszcze tutaj na pewno nie zacznę w tym odcinku jeszcze, ale jeszcze mamy zimę, ale już się kończy i zaraz będzie i wiosna. Tak. I będzie można wtedy zasieć. Jak się masz, buraczku? Dojrzały. A on tutaj jak kwitnie jest zbierany. Wtedy jest wprawdzie najmniej podstawowe plony w tym okresie kwitnie. Dobra. Tu widzę już pomału robią. Aha. Dodatkowo też zlecam pomału tutaj budowanie, żeby oni tutaj pomalutku też zaczęli sobie budować. Tu się akurat najmniej śpieszę, bo dopóki tego nie zrobią i tak... Znaczy inaczej, najpierw i tak chcę postawić bramę tutaj, zanim tak naprawdę ruszę z murem. Dlatego tak pomalutku tylko, można powiedzieć wręcz troszkę nieśmiało, staram się tu stawiać coś. Więc to pomału zawsze wychodzi. Tak patrząc na te schody, tak się zastanawiam. Niby tu jest takie przejście, ale zastanawiam się, czy nie lepiej by to wyszło, gdyby schody były jedno tuż po sobie. Tylko że to musiałbym wtedy wyburzyć. No dobra, spróbujemy. Trochę więcej pracy im dołożę, ale trudno. Od razu mi to zajmie się Erikson. Ja wiem, że to już jest godzina wolna. Jakiś pasek postępu? Dobra. W takim wypadku trzeba by było zbudować tak i schody w ten sposób. I myślę, że tak będą wyglądać znacznie lepiej. W takim wypadku tutaj będzie o jedno za dużo, no ale myślę, że mimo wszystko tak będzie lepiej. Okej. Czy tu coś wykopaliście nowego? Nie, oczywiście, że nie. <clears throat> Po co? Po co mielibyście wykopać coś nowego? Oczywiście.
O, ale tu widzę, chyba zaczęliście. Tak, tu wykopaliście. O. To można tutaj wam zlecić dalszą budowę. Oczywiście będzie potrzebne to. O. Drewniana podłoga. I przesuń, kopiuj. O. I to samo tu. To. Kopiuj. Okej. Chociaż może tutaj wykopię jeszcze troszeczkę w dół. Chociaż może po prostu w tym miejscu. Czyli tu bym wtedy nie chciał, natomiast tu dobrze by było zlecić wykopanie. I jak tu jest wykopanie, to też tu. Od razu też tu taki pasek i tu się postawi mur i będzie można wtedy postawić brakującą opcję. Też w zasadzie można od razu zlecić jeszcze tak i tak, nie powinno się zawalić. A będzie można od razu ten strop postawić, żeby nam na głowę nic nie spadło. Natomiast myślę, że to kopanie, no myślę, że można jeszcze zlecić kopanie mniej więcej dotąd. O! I tak sobie powiększymy zbrojownię. No, kopania jest od groma tutaj w tej wiosce. Ile wam tu jeszcze kawałków zostało? No. No to myślę, że od następnego odcinka będę mógł domknąć ten fragment i zacząć budowę tutaj. No nic, za dziś w każdym bądź razie ja chciałbym wam bardzo podziękować. No i do następnego. Mówił do was Runiczny. Trzymajcie się ciepło. Cześć!